Szanowni Państwo, ladies and gentlemen, from Zacisze. My name is, przepraszam, bardzo dawno nie byłem w kraju, jestem Włodzimierz McDonald's. Jest tutaj bardzo duży plac. Powstanie placu zabaw tutaj, here, będzie oczywistym marnowaniem dóbr naturalnych. Przepraszam, dóbr naturalnych. Ta góra, tak, for example, dla przykładu, ta góra to są milion dolarów. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale cała Polska stoi na gazie łupkowym. Tu mamy mnóstwo tych łupków i tutaj w tym miejscu, tak żeby maksymalnie wykorzystać to wszystko, powinny być tu maszyny do ropy, maszyny do łupków. I być może w 2000 na przykład 44 roku tu można już zorganizować na kolejny mundial. Albo coś innego. Tego nikt nigdy nie wie. Bo dzieci, które mogłyby się tu bawić i ha, ha, i ha i tak dalej, te dzieci za kilka lat po wydobyciu tych wszystkich łupków, tej ropy, tych wszystkich dóbr naturalnych, mogą spokojnie tutaj jeździć Mercedesami na przykład. Albo czymkolwiek, żeby już nic nie reklamować. Generalnie mogą wieść piękny żywot. Myślcie przyszłościowo. A teraz zrobię sobie pamiątkowe zdjęcie z tym młodym zaciszaninem.
Chcemy placu zabaw!
Po raz pierwszy mieszkańcy mogą zadecydować o tym, na co zostaną wydane pieniądze z budżetu. I jest pomysł, żeby powstał tutaj plac zabaw. Słuchajcie, głosowanie jest naprawdę bardzo proste. Warto poświęcić te 3 minuty, żeby w przyszłym roku spotkać się tutaj na placu zabaw z dzieciakami. Proszę o głosy.